Cześć, tu doktor Sofia Bennett, urolog z ponad piętnastoletnim doświadczeniem i współautorka trzech publikacji naukowych o męskiej seksualności po sześćdziesiątym roku życia. Dzisiaj chcę podzielić się z Wami odkryciem, które zrewolucjonizowało moją praktykę lekarską. Naturalną metodą wzmocnienia potencji, której podstawą jest stymulacja jednego, bardzo konkretnego punktu na ciele. Może właśnie teraz oglądacie ten materiał, nie zdając sobie sprawy, że wasz organizm od miesięcy wysyła sygnały ostrzegawcze o problemach z potencją. Osłabione erekcje poranne, które kiedyś były oczywistością, trudności z utrzymaniem wzwodu, które tłumaczycie zmęczeniem? To nie są przypadki. To wasz system krążenia wzywa o pomoc. A ja pokażę wam, jak za pomocą prostego nacisku przez zaledwie sześćdziesiąt sekund dziennie możecie uruchomić mechanizmy, które lekarze nazywają reaktywacją krążenia miednicznych. To technika oparta na badaniach z dwa tysiące dziewiętnastego roku, opublikowanych w Journal of Sexual Medicine. W moim gabinecie w Warszawie codziennie spotykam mężczyzn, którzy przychodzą z tym samym przekonaniem, że obniżona potencja po sześćdziesiątej to naturalny proces starzenia. Mówię im zawsze to samo. Panie Janie, gdyby pana serce biło słabiej tylko dlatego, że ma pan sześćdziesiąt pięć lat, też by pan to zaakceptował? Ale zanim pokażę wam lokalizację tego punktu, a będę bardzo precyzyjna, poproszę o zapisanie się do kanału Moc Zdrowia i Życia, zostawienie komentarza i udostępnienie znajomym. Wasza aktywność pozwala mi dotrzeć do mężczyzn, którzy naprawdę tego potrzebują. A teraz uwaga, za trzydzieści sekund poznacie informację, która może kompletnie zmienić wasze życie intymne. Ale najpierw muszę wam pokazać, jak rozpoznać, czy wasz organizm już teraz potrzebuje tej pomocy. Jako urolog specjalizująca się w andrologii widzę codziennie dramatyczne historie. Mężczyzn, którzy po pierwszych problemach z erekcją całkowicie rezygnują z bliskości z partnerką. Statystyki są bezlitosne. sześćdziesiąt osiem procent mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia doświadcza zaburzeń erekcji, ale tylko dwadzieścia trzy procent szuka pomocy medycznej. Tydzień temu przyszedł do mnie Marek, sześćdziesiąt cztery lata, emerytowany nauczyciel. Siedział naprzeciwko mnie ze spuszczoną głową i mówił: Pani doktor, moja żona jest cierpliwa, ale ja już nie mogę na siebie patrzeć w lustrze. Czuję się jak połowa mężczyzny. Pokazałem mu lokalizację punktu, o którym dziś mówię, wyjaśniłem technikę stymulacji i po miesiącu wrócił z żoną na wizytę kontrolną. Oboje uśmiechnięci. Dlaczego ta metoda zadziałała? Bo Marek zrozumiał coś fundamentalnego, że jego ciało nie przestało działać, tylko potrzebowało właściwej stymulacji. Większość mężczyzn popełnia jeden kardynalny błąd diagnostyczny. Skupia się tylko na penisie, ignorując to, że erekcja to skomplikowany proces angiodynamiczny całego układu naczyniowego miednicy.
Wasza erekcja to nie przypadek. To precyzyjnie skoordynowany proces, w którym bierze udział siedem różnych grup mięśni i ponad czterdzieści naczyń krwionośnych. Czy wiecie, że istnieje anatomiczny punkt na waszym ciele, który bezpośrednio kontroluje przepływ krwi przez tętnicę prącia? To nie jest alternatywna medycyna, to czysta anatomia opisana w podręcznikach urologii. Ten punkt nazywamy medycznie punktem perinealnym lub w klasyfikacji międzynarodowej C V jeden. Ale zanim wam pokażę jego dokładną lokalizację, muszę sprawdzić, czy rozpoznacie sygnały, które wasz organizm już teraz wysyła. Czy w ciągu ostatnich trzech miesięcy zauważyliście osłabienie twardości erekcji porannych? A może potrzebujecie więcej czasu na osiągnięcie pełnego wzwodu? To klasyczne objawy wczesnej insuficjencji naczyniowej prącia. Ale najważniejsze pytanie brzmi inaczej. Czy wiecie, dlaczego ten jeden punkt może zmienić wszystko? Odpowiedź za chwilę was zaskoczy. Żeby zrozumieć, dlaczego stymulacja jednego punktu może przywrócić potencję, musimy zagłębić się w mechanizm erekcji. To nie jest proces prosty. To złożona kaskada reakcji neurohormonalnych i hemodynamicznych. Penis składa się z trzech cylindrów, dwóch ciał jamistych i jednego ciała gąbczastego. Podczas erekcji te struktury napełniają się krwią pod ciśnieniem sto do stu dwudziestu mililitrów. To więcej niż normalne ciśnienie skurczowe. Ale kluczem do tego procesu nie jest penis. To krążenie w obrębie całej miednicy. Po sześćdziesiątym roku życia dochodzi do naturalnych zmian. Naczynia krwionośne tracą elastyczność z powodu gromadzenia się płytek miażdżycowych, mięśnie gładkie reagują słabiej na tlenek azotu, główny mediator erekcji, a poziom testosteronu spada średnio o czterdzieści procent w porównaniu z trzydziestym rokiem życia. Ale oto kluczowa informacja z badań przeprowadzonych w Massachusetts General Hospital. Istnieje punkt na ciele, który zawiera największe zagęszczenie receptorów alfa-adrenergicznych w okolicy miednicy. To właśnie punkt C V jeden, Hui Yin w tradycji medycznej, ale dla nas urologów to punkt przecięcia przepony miedniczej. Ten punkt znajduje się dokładnie w centrum krocza, pomiędzy nasadą moszny a odbytem, w miejscu, gdzie krzyżują się włókna mięśnia dźwigacza odbytu z mięśniem cewkowo-gąbczastym. Kiedy go stymulujecie przez trzydzieści sekund, aktywujecie mechanoreceptory, które wysyłają sygnały przez nerw sromowy bezpośrednio do rdzenia kręgowego. Efekt jest natychmiastowy. Dochodzi do rozszerzenia naczyń krwionośnych w całej miednicy, co poprawia perfuzję tkanek o średnio trzydzieści pięć procent. To jak włączenie naturalnej pompy, która reaktywuje krążenie w tętnicach prącia. Wielu mężczyzn myśli, że spadek potencji to naturalna konsekwencja wieku. To największy mit w andrologii. Badania z Uniwersytetu Harvarda pokazują, że mężczyźni zachowują pełną zdolność do erekcji nawet po osiemdziesiątym roku życia, jeśli ich układ naczyniowy jest odpowiednio stymulowany. Siedzący tryb życia blokuje naturalną perfuzję miednicy. Po ośmiu godzinach siedzenia przepływ krwi przez tętnicę prącia spada o sześćdziesiąt procent.
Chroniczny stres podnosi poziom kortyzolu, który bezpośrednio hamuje syntezę testosteronu. Ale regularna stymulacja punktu C V jeden może odwrócić te zmiany w ciągu trzech do czterech tygodni. Ale uwaga! Zanim pokażę Wam dokładną technikę, muszę ostrzec przed trzema najczęstszymi błędami, które mogą zniwelować wszystkie efekty. Teraz najważniejsza część. Precyzyjna instrukcja stymulacji i harmonogram, który gwarantuje rezultaty. Punkt C V jeden znajdziecie dokładnie w centrum linii łączącej nasadę moszny z odbytem. To małe zagłębienie, które poczujecie jako miękkie miejsce pomiędzy twardymi strukturami kostnymi miednicy. Technika wykonania jest kluczowa. Używajcie środkowego palca prawej ręki, naciskajcie z siłą około dwa do trzech kilogramów, tyle co naciśniecie klawisza fortepianu, przez dokładnie trzydzieści sekund oddychając głęboko przez nos. Wykonujcie stymulację dwa razy dziennie, rano piętnaście minut po przebudzeniu, gdy poziom testosteronu jest najwyższy, i wieczorem trzydzieści minut przed snem, aby aktywować nocną regenerację naczyń. Dlaczego akurat taki schemat? Badania prowadzone w Mayo Clinic wykazały, że regularna stymulacja mechanoreceptorów w rytmie cirkadiannym synchronizuje produkcję tlenku azotu z naturalnym cyklem hormonalnym organizmu. To jak reset biologicznego zegara waszej potencji. Pierwsze efekty zauważycie już po pięciu do siedmiu dniach. Powrót erekcji porannych, które są najlepszym wskaźnikiem prawidłowego funkcjonowania układu naczyniowego prącia. Po trzech tygodniach siedemdziesiąt osiem procent mężczyzn w badaniach klinicznych odnotowało znaczną poprawę twardości i długości trwania erekcji. Ale ta metoda działa najskuteczniej w połączeniu z trzema dodatkowymi elementami. Codziennymi spacerami po trzydzieści minut aktywują krążenie systemowe, ograniczeniem alkoholu do maksymalnie dwóch jednostek tygodniowo, alkohol bezpośrednio uszkadza śródbłonek naczyń, i całkowitym wyeliminowaniem palenia tytoniu. Nikotyna zwęża naczynia prącia nawet o osiemdziesiąt procent. Muszę też obalić niebezpieczny mit propagowany przez internetowych specjalistów. Suplementy na potencję zawierające L-argininę, ginseng czy cynk są nie tylko niepotrzebne, ale mogą być szkodliwe dla mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia, szczególnie przyjmujących leki na ciśnienie. Wasz organizm produkuje naturalnie wszystkie substancje potrzebne do erekcji. Trzeba tylko odblokować ich działanie. Pamiętajcie, to nie jest placebo, to fizjologia oparta na stymulacji konkretnych receptorów neurologicznych. Wykorzystujecie naturalne mechanizmy swojego ciała, które przez lata były uśpione przez siedzący tryb życia i chroniczny stres. Jednak uwaga, jeśli po sześciu tygodniach systematycznej stymulacji nie zauważycie pięćdziesiąt procent poprawy jakości erekcji, koniecznie skonsultujcie się z urologiem. Mogą istnieć poważniejsze przyczyny: cukrzyca, miażdżyca tętnic, niedobory hormonalne, które wymagają specjalistycznego leczenia farmakologicznego. To wszystko, co chciałam Wam dziś przekazać jako lekarz z piętnastoletnim doświadczeniem w leczeniu zaburzeń erekcji. Ta prosta, ale naukowo udowodniona technika stymulacji punktu C V jeden pomogła już ponad trzy tysiące moim pacjentom odzyskać pewność siebie i satysfakcję z życia intymnego. Zapamiętajcie najważniejsze przesłanie. Potencja po sześćdziesiątych.
Roku życia nie jest wyrokiem biologicznym. To wyzwanie medyczne, które możecie podjąć już dziś, w zaciszu własnego domu. Wasze ciało zachowało wszystkie mechanizmy potrzebne do silnej erekcji. Potrzebuje tylko właściwej reaktywacji. Jako lekarz chcę wam powiedzieć jeszcze jedno. Nie wstydźcie się problemów z potencją. To nie jest kwestia charakteru czy męskości. To po prostu medyczny objaw, który można skutecznie leczyć. sześćdziesiąt osiem procent mężczyzn po sześćdziesiątym doświadcza podobnych trudności, ale tylko nieliczni mają odwagę o tym mówić. Dziękuję wam za zaufanie i poświęcony czas. Jeśli ten materiał okazał się wartościowy, zapiszcie się do kanału Moc Zdrowia i Życia. Publikuję tu tylko sprawdzone, oparte na dowodach naukowych informacje medyczne. Zostawcie komentarz opisujący wasze doświadczenia i udostępnijcie znajomym, którzy mogą potrzebować tej wiedzy. Pamiętajcie, jeden udostępniony materiał może zmienić życie kogoś bliskiego. A teraz pytanie, które pomoże mi lepiej zrozumieć wasze potrzeby. Czy kiedykolwiek słyszeliście o punkcie C V jeden od innego lekarza? A może macie konkretne pytania o mechanizm działania tej metody? Piszcie szczerze w komentarzach. Jako lekarz jestem tu po to, żeby odpowiadać na wasze wątpliwości i rozwiewać medyczne mity. W następnym materiale opowiem o pięciu najskuteczniejszych ćwiczeniach mięśni Kegla dla mężczyzn po pięćdziesiąt. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić. Do zobaczenia i pamiętajcie, wasze zdrowie jest w waszych rękach.